Dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest dr Robert Burek, przedstawiciel firmy Breeders Polska. Panie doktorze, bez wątpienia znajdujemy się w dosyć trudnym momencie rynkowym w tej chwili ze względu na zniżkę cen. Natomiast po każdej burzy zawsze wychodzi słońce. Jak pan myśli, jakie mamy perspektywy dla produkcji, dla hodowli na najbliższe czasy? Co musimy brać pod uwagę, żeby przetrwać kryzys i móc produkować dalej?
Znaczy tak, pierwszą rzeczą podstawową jest to, że zawsze po nocy przychodzi dzień. I refren tej piosenki przyświeca nam przez całe życie. Z drugiej strony musimy sobie powiedzieć, że już nigdy nie będzie tak, jak było. Bo będzie coś nowego, będą pewne zmiany, świat idzie do przodu, świat się zmienia, nie zawsze w kierunku, w jakim my byśmy chcieli, najczęściej w kierunku, którego my nie znamy, którego się boimy, czyli tak naprawdę no, nie jesteśmy zbyt dobrze do tego przygotowani. Teraz tak, no oczywiście można ogólnie opowiadać, ale w stosunku powiedzmy do sytuacji w naszej branży, co będzie? Na pewno będzie jedna fundamentalna sprawa, do której my musimy z każdym dniem przygotowywać się. Musimy w końcu nauczyć się liczyć. Ktoś kiedyś powiedział, że od liczenia nie przybywa pieniędzy w kieszeni, ale przybywa, proszę Państwa. Dlatego, że jeżeli liczymy, to naprawdę zastanawiamy się wtedy nad każdą złotówką, jak myśmy ją wydali. A może nawet nie jak żeśmy ją wydali, ale jak ona się przekłada na efekt. Czyli jaki jest zwrot inwestycji. I genetyka, czyli materiał hodowlany jest tego rodzaju inwestycją. Oczywiście przede wszystkim mówimy pod kątem wyników produkcyjnych. Bardzo lubimy opowiadać o ilości odsadzanych prosiąt, o dziennych przyrostach, o konwersji można się licytować. Ale istotniejszym jest to, jaki jest zwrot z inwestycji, jakim jest zakup lożki. Jaki jest zwrot inwestycji z zdecydowania się na takie lub na inne nasienie. Czy jaki jest zwrot z inwestycji polegającej na zamknięciu się w gospodarstwie i własnym produkowaniu lożek. To wszystko są inwestycje i tak naprawdę w tym momencie, w jakim jesteśmy dzisiaj, nie bójmy się jutra. Bo to jutro nas czeka, każdy z nas się obudzi i będziemy mieli jutrzejszy dzień. Ale odpowiedzmy sobie na pytanie, albo miejmy to w głowie, Jak wydajemy nasze pieniądze i te pieniądze związane z produkcją, bo wtedy wiemy, w jaki sposób jesteśmy w stanie po prostu przetrwać gorsze czasy. Bo to, że jest dzisiaj jak jest, nie wiemy jak będzie jutro. Oczywiście, gdyby ktoś się mnie zapytał, jakie są perspektywy, byłbym kolejnym wróżbitą. Mam swoje zdanie, mam swoją jakąś opinię, ale będę kolejnym wróżbitą opowiadającym, co mu się wydaje. Ja powiem Państwu inaczej. Ja powiem w ten sposób, że nasze fabryki, nasze gospodarstwa, które są fabrykami, nie zamkniemy ich na klucz, wyjdziemy, powiemy, od jutra wyłączamy prąd. Tam są zwierzęta, jesteśmy odpowiedzialni za te zwierzęta, za ich istnienie, jak również za to, co one produkują. I dlatego to, co proponuję wszystkim, nie bójmy się i bądźmy odważni w liczeniu kosztów, które ponosimy na naszą produkcję. I nie bójmy się odważnych decyzji, które przekładają się w sposób oparty na dobrej analizie na poprawę wyniku ekonomicznego. Także wszystkim życzę powodzenia i przede wszystkim większej satysfakcji z tego, co robimy i żebyśmy nie popadali, nie chcę tego nazwać histerią, ale w stan, powiedzmy, jakiegoś takiego zastraszenia i paraliżu, bo nie wiemy, co będzie jutro. Także wszyscy razem trzymajmy za siebie kciuki i do przodu.
Bardzo dziękujemy za ten optymistyczny komentarz. <laughs> Z trzeciego Forum Rolników i Agrobiznesu Świnie z Poznania.
Dziękuję bardzo.